Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się nowościami, jakie czekają nas w Forge of Empires dotychczas spotykane na serwerze beta. Zacznijmy właśnie od tego serwera beta. Jak wiecie, serwer beta dostępny był tylko na wersję przeglądarkową. Od teraz to się zmieni, ponieważ będzie również dostępna mobilnie, tylko na systemy Android. Aby na taką betę się zapisać, wystarczy wejść w tą grę typowo na sklepie Play, rozwinąć menu ustawień i zapisać się do beta testów i włączyć autoaktualizację koniecznie. Ostatnio były bany, też za foe Helpera. Nie wiem, czy wprowadzali jakiś nowy system, zapewne tak, wykrywania takich cheatów, nie cheatów, tylko dodatków, addonów do gry. No, ale wiele graczy oberwało, bo można powiedzieć, że pewnie 1/5 graczy, nie tylko polskich, ale na wszystkich serwerach. Było to wielokrotnie zgłaszane, czy to na Discord, czy to na grupy facebookowe, oficjalne, nieoficjalne. Ja w sumie też oberwałem. No i teraz taka śmieszna sytuacja, bo wygląda to tak, jakby chcieli zastąpić właśnie tę funkcję z helpera. Spójrzcie, to niemal 1 do 1 kopia, jeśli chodzi o funkcję helpera, czyli osady. Zobaczcie, w osadach będziemy mogli mieć podgląd, czy już na przykład stać nas, czy uzbieraliśmy odpowiednią ilość danego surowca, żeby w głównym ratuszu odblokować ten budynek i czy posiadamy daną ilość dyplomacji. Jedna z najczęstszych rzeczy, z której właśnie korzystam w helperze, bardzo pomocna, bo wiecie, liczyć to się nie chce, to w grze powinno być domyślnie, takie coś zostanie wkrótce wprowadzone. W tej aktualizacji nowością też będzie zapamiętanie w oknie armii, czyli chodzi tutaj o to, że jeżeli macie wybraną epokę, zapamiętanie epoki, nie wiem, wczesne średniowiecze, wejdziecie ponownie, to wczesne średniowiecze będzie. Po prawej stronie widzimy kolejną funkcję, prawie że wyciętą z helpera, czyli chodzi o to, ile potrzebujemy dokładnie punktów rozwoju, surowców, czy surowców też specjalnych, do tego, aby przejść do kolejnej epoki, czyli będziemy mieli pokazywane ilość posiadanego surowca, ilość brakującego. O Wenus niestety za dużo powiedzieć nie mogę, bo nie wiem. Na razie mamy tylko taki background i tyle. Nie chcę nic spekulować, bo na forum są tylko spekulacje, więc jeżeli ktoś się interesuje, więc mniejsza o to, musimy po prostu obserwować betę. Z kolejnych dużych nowości będzie nowa osada, kolejna Azteków. Wiecie, jak długo trwają te osady, jak długo się robi, aby ukończyć główny budynek na maksymalnym poziomie. Trochę za szybko dodają nawet według mnie te osady, ale okej, z jednej strony no ktoś będzie mógł sobie wybrać osadę taką, nie którą najprościej się robi, a taką, gdzie na przykład jest na końcu najlepszy budynek. Dalej będą dostępne 5 rodzajów surowców. Będzie jakaś nowa minigra, więc no trochę się zmieni. Każda osada da jakieś nowości. Egipt dodał walkę, Japonia dodała handlarza, a Wikingowie no nie posiadają prawie że nic tak naprawdę, tylko samą produkcję i pilnowanie tego. Z głównych budynków będzie Świątynia Słońca, nieznajome jeszcze bonusy i kolejna jakaś statua, czyli zapewne nagroda czasowa. Sam background przypominał mi o możliwie nowej wyprawie gildyjnej typu piąty poziom. Niestety tutaj chodzi o typową osadę. Jak to ci, którzy lubią kopać w plikach gry na becie, znaleźli też informację o tym, jakoby do handlarza antykami miały wejść powiązane z nimi awatary. Możecie zobaczyć, że każdy awatar coś trzyma, koronę, puchar i inne takie rzeczy. Więc zapewne będzie można też może kupić awatar, może to będą awatary za osiągnięcia, czyli na przykład, nie wiem, za sprzedaż, za kupno, nie chcę spekulować. Czekamy cały czas na event jesieni, tutaj już powoli mowa o Halloween. Za dużo nie powiem, możemy tylko zobaczyć, jakie będą budowle. Budowle będą fajne i rzucają się w oczy. Poziom siódmy będzie miał trzy wariacje, czyli wersję clown, demoniczną i wilk. Każda z tych budynków oczywiście będzie dawała inne budynki, możemy porównać sobie do poprzednich eventów, czyli gdzieś będzie atak, gdzieś większy surowiec, gdzieś na przykład jakaś obrona. Oczywiście podane tylko przykłady losowe. Zmieni się też przechodzenie tej mini gry eventowej. Wcześniej rzucaliśmy jakimiś tam dynamitami, kapelusze, różdżki, czapki i tak dalej. Każdy z tych elementów niszczył ileś tam kratek, pajęczyny, pająki. W różny sposób było to zawsze tworzone, ale wszystko opierało się prawie że o to samo. Teraz, no jak widać, ponownie na pewno będzie to samo, tylko że teraz znowu są inne narzędzia typu świeczka, latarka i jakaś zielona trucizna. Interfejs nam podpowiada, że dalej będą jakieś kratki, które będziemy chyba przechodzić. Sam też interfejs wygląda naprawdę bardzo ładnie, wystarczy się dobrze przyjrzeć. Ale można też zauważyć, że dalej miotełki, kociołki i różdżki też się znajdują, więc zobaczymy, czy co będzie materiałami, które będziemy używać właśnie w tym evencie. Z ostatniej chwili Welcome to Aztecs, mamy już większość materiałów z osady, jest też statek. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy też wygląd tego całego otoczenia, taka typowa dżungla. Jest budynek czasowy, jest budynek główny.
Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zapowiada się na pewno dobrze, ze względu takiego, że pracują nad wieloma rzeczami. Oby gra się rozwijała, zawsze jestem tego zdania. Dzięki za obejrzenie, jeżeli film się podobał, łapka w górę, subskrypcja kanału, a kto może jeszcze bardziej wspierać, to niech wspiera przyciskiem poniżej. Finansowa pomoc bardzo motywuje. Do zobaczenia w następnych filmach i wbijajcie na kanał Discord, tam macie zawsze ogromną społeczność Forge of Empires, jak i wszystkie zadania po polsku do eventów, tłumaczone również przez moją społeczność. Cześć! Za dużo nie powiem. Clown i wilk, dynamitami, kapelusze, różdżki, czapki, pajęczyny, pająki. Ponownie na pewno będzie to samo i jakaś zielona trucizna. Wystarczy się dobrze przyjrzeć, bo na forum są tylko spekulacje, więc jeżeli ktoś się interesuje jakimiś domieniami, kurde. <laughs>